No siema, witam widzu. Ogólnie jestem, mam okienko, mam w sensie dwa okienka, ale nagrywam na jednym. Montażysta zmontuj to, żeby było ok. Ogólnie mamy tutaj Amonga, jej, mamy tu Amonga. I patrzcie, na początku gra wzrastała, wzrastała. osiemnaście, siedemnaście, trzydzieści sześć i coraz, coraz wyżej, coraz wyżej. I twórcy gry Among Usa zrobili się kim? Impostorami tej gry. Widzicie? Lubuskie ma sto procent. Naprawdę, a jak na przykład tutaj my będziemy, no to województwo łódzkie, dziesiąte miejsce jak mamy, no to jestem z łódzkiego, więc dla mnie to jakoś spoko. Dobra, mniejsza, przechodzimy do odcinka, bo patrzcie o to. Mo, miały być jakieś nowe mapy w Among Us. Nie ma. Nie wiem czemu, w ogóle nie ma. Wiecie jak to jest. I teraz jeżeli weźmiemy sobie kraj, ogólnie cały świat, to to trochę będzie na lipa, chujowo dwadzieścia jeden procent. Ostatnie ten, no to ostatnia godzina. Co prawda będzie, no, jak widzicie, chujowo. Co prawda, ale w sensie jak weźmiemy um, ostatnie dwanaście miesięcy, no to będzie tak. I no właśnie. Na przykład weźmy sobie wszystko. No więc wiecie jak to jest. Impostorami się stała gra Among Us. Wiadomo, że Among Usa już chyba nie nagram. Chyba że będziecie mnie prosić w komentarzach, żebym nagrał znowu. Ale zobaczymy. I teraz skąd... Teraz Fortnite'a zobaczymy, ile osób gra w Fortnite'a. No, zapewne dużo, co prawda. Gra wideo też. No widzicie. Widzicie. To osiemnaście procent, a to sześćdziesiąt dwa procent. I wiecie, ile to jest bardzo dużo? W chuj bardzo dużo. Więc tak dla mnie to wolałbym Fortnite'a, bo nie wolno, nie trzeba płacić. Wiadomo, że można na Brawl Starsie sobie pobrać Amonga. Co prawda, ja tam lubię Fortnite'a. No, jak to tak powiedzieć. Ale nigdy nie grałem w Fortnite'a tak na cały czas. I teraz sobie porównajmy C S A kontrę... A dobra, to usuniemy, jeżeli się da się usunąć. Montażysta, zostaw, y, zostawcie łapeczkę w górę. Jaki montażysta kontrę...
Y, Szczepionka, słuchawki. Czekajcie. C S. No i jest. No. I tu też będzie. A nie, C S M mało już gra. No, to więcej już się robi, coraz więcej, więc. No tak jak mówiłem, to już jest koniec Amonga, tak serio. No mało chyba osób tutaj gra. Weźmy sobie na tego, na Twitcha i zobaczymy, ile osób gra. Przepraszam, że tak przenoszę te odcinki, są takie krótkie mega. No ale tamte były bardzo krótkie, więc wybaczcie mi to. No i Krak robi Minecrafta, co bardzo lubię u niego oglądać. No, dużo osób gra w Minecrafta, widzicie, dużo osób gra w Minecrafta. No i teraz sobie poprzeglądajmy, co tam u Twitcha. Ja mam też konto, ale tam nie robię live ani nic. Ani w tym stylu. No i widzicie, jeden cztery tysiące, a rozmowy, no Minecrafta jest coraz więcej, ale i Fortnite'a też. Widzicie, wszystko wygasa. Bardzo mało. No widzicie, sześć widzów. No. No co prawda Among Us się już nie robi taki sławny jak kiedyś. Więc to takie trochę takie, takie do dupy. Więc wiecie. No więc tak.
Uff, a ja mówię, bieg, nie biegnę na reaktor, skończę ten, do, ten upload i może to będzie ostatni.
A kurwa, blisko.
A, jakiś stary typ. Dobra, mniejsza. No więc jak yy, chcecie wiedzieć, to naprawdę Among Us się kończy. Naprawdę kończyć. siódmego lutego. Niedługo będzie miesiąc. ósmego marca, co prawda. Tylko jedna osoba pobrała. Masakra. Nie no, chujowo. Dobra, mniejsza. Więc wiecie, jak to jest. Dobra, ja się z wami żegnam. Idę sobie odpocząć i widzimy się w kolejnych odcinkach. Wiem, taki trochę beznadziejny ten film, ale pokazałem wam, że wy też możecie sobie tego sprawdzić. Jeżeli sobie wpiszecie coś tu i dajcie temat, na przykład sobie e, ski, jump, skoki narciarskie, dyscyplina, e, ten, no ile osób to ogląda na przykład, coś w tym stylu, tutaj widzicie. No więc wiecie, jak to jest, wiecie, jak to jest.